Chodź, kotek. Jest, witam, jest piękne jezioro. Jakbyście się zastanawiali, jak można znaleźć łatwo bobra. Nie świntuchy takiego bobra, nie żadnego pękniętego jeża, jak sobie od razu wyobraziliście. Jak znaleźć bobra? Mamy tutaj takie pogryzione gałązki. No, to świadczy, że ten bóbr tu był. Ale no, tu już mamy świeższe kąski. Ale to też świadczy, że bóbr tu był. Mamy tu taki niby rzeczka, niby zalew, ale mamy tutaj pełno tych drobnych drzewek pogryzionych przez bobra albo bobry, gdzie już są posprzątane dookoła, albo przez ludzi, albo właśnie przez bobry. Tutaj ten akwen wodny, poczekaj, Dakota, puścimy Dakotę i będziemy szli. Tutaj wszędzie mamy ślady po bobrach, już część tych drzew odrasta, gdzieś tam popogryzianych, ponadgryzanych, więc idziemy dalej. Ja co prawda teraz przyspieszę, przynajmniej przyspieszę film, bo biec mi się nie chce. Nie po to człowiek idzie do lasu, jedzie nad jezioro, żeby biegać. Tu mamy, proszę bardzo, kolejne całe drzewo przewrócone przez bobra, ale to nie jest takie świeże jak na początku, więc dobra, no to przyspieszamy. Chodź, kotek.
Tutaj mamy, tam jest stara elektrownia wodna po niemiecku, ale tu mamy znowu ślady, że bobry tu były. Ale to nie świadczy, że nadal są. Patrzcie, ile tych drzewek poprzewracane, gałęzie poobgryzane. Więc idziemy dalej. Tu mamy, o, mówię, to co świadczy, że bobry są. Tu mamy ponadgryzane drzewo, tak fajnie dziwnie po dwóch miejscach, ale o bobrach świadczy to, że są śmieci. Gdyby nie było śmieci, no nie byłoby bobrów, tak? Bo wiadomo, że bobry mają problem z alkoholem i ze sprzątaniem po sobie. Zostawiają tak jak to przewrócone drzewo. Tu mamy jedno ponadgryzane, tutaj drugie, trzecie. Więc już znaleźliśmy dowód, że bobry nadal tu są. To, że podgryzane drzewa, to że były. Tu mamy ponadgryzane drzewa. Tutaj jest dla mnie hicior. Co ja tu wczoraj byłem, dlatego też cwany jestem. Tu mamy takiego pięknego dęba. Tego dęba nie jestem w stanie objąć dwoma dłońmi. Tu mamy kolejny dowód, że bobry nadal tu są. Bo tak by nie było tych śmieci, prawda? Nie wiem, czy to bobry zebrały je w kubkę, ale patrzcie, jak to jest wszystko pięknie. Jakie większe, wielkie kawały wiórów tego dęba. Patrzcie, jaki ten dąb jest gruby. Kora pościnana, drzewo. Mocniejszy wiatr, no nie będzie dębu. Nie widzę, żeby, nie wiem, czy chyba liści nie ma zielonych, więc to jest kwestia czasu, kiedy uschnie. Ale idziemy dalej. Jak już wiemy, że bobry tu są, więc idziemy dalej. No, kolejne drzewo przewrócone przez bobry. Tu mamy kolejne drzewo. Gałęzie powcinane. Tutaj jest wszystko zgryzione ładnie. O, czuć grillem, w końcu majówka.
Dalej, patrzcie, ponadgryzane, pocięte, powalone. Tu chyba ktoś mieszka albo mieszkał. Tu. Patrzcie. O, o, jesteśmy coraz bliżej, patrzcie. Łyk piwa i gryz drzewa. Łyk piwa i gryz drzewa. I tak drzewo jest przewracane. I tak ciach w wodzie robi sztuczną barierę. To też Dakota wyłaz z wody. Dakota wyłaz z wody. O, idzie Dakota. Albo tu słyszy, albo coś czuje. I patrzcie, tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Drzewo przewrócone, gałęzie ponadgryzane, jest sam konar. Widać słabe bobry. Idziemy dalej. Chodźcie. Idziemy. O, to drzewo nie przewróciły bobry. To to się przewróciło samo. Ale to już przewróciły bobry. Pocięły gałęzie. Tu chyba po prostu... Ale patrzcie, jakie to śmieszne. Tutaj pocięli te, pocięły te wszystkie gałęzie. A tutaj chyba to, co na dwóch łapach sięg-, sięgły, pocięły, a tamtych już nie. To jest śmieszne takie. O, tu jest typowy dowód, że bobry są, tak jak mówię. Największe skupisko śmieci. Czyli no już się zbliżamy do bobrów. Patrzcie. Żeremie. Dobrze to wymawiam. Najwyżej jak źle mówię, to wam napiszę. Patrzcie, Dakota tu szczuje, ale tu mamy pajęczynę, więc tędy nie wchodzą. Przynajmniej nie wchodziły przez jakiś czas. Patrzcie, jakie tu mają piękną hawirę. Pogryzione te gałęzie. To jest piękne. To chyba musiał zrobić stary bóbr, że taką ładną kantówkę zrobił. To nawet ci nie potrafią zrobić. Prawdziwi drwale. Tu mamy kolejny dowód. Obejdę to. A nie, bo to jest chyba obrócone drzewo, to na to mogę stanąć. Wiem, że nie powinienem im tutaj przeszkadzać. O, patrzcie. Tu wystaje kawałek. Nawet im się z chaty nie chciało wyrzucić. Obejdę z drugiej strony, bo tu nie widać. I to zostawię akurat.
Patrzcie. Pijaki jedne. Nawet im się z domu nie chciało wyrzucić. Butelka wystaje, kawałek czegoś. Ale no, jeśli chodzi o samą konstrukcję budowlaną, jest to bajka. Ciekawe, czy oprócz kantówek używały te zbrojenia. Mam pomysł, chociaż dzisiaj mocniej wieje wiatr. Chociaż mocniej wieje wiatr, ale zrobię coś dla Was. I zobaczymy, jak to wygląda z tamtej strony. Więc teraz się rozłączam, zabiorę te śmieci. Chociaż one naprodukują więcej, bo przecież broń Boże, żeby to byli wędkarze tutaj, którzy łowią ryby, albo ktoś, kto chodzi po lesie. Bo przecież ci ludzie zabierają po sobie śmieci. Jak nic, to są bobrze śmieci. Wiecie co? Ja się tylko zastanawiam, nie? Jeśli chodzi o te bobry, po co im pudełka po robakach, opakowania po żyłkach, puszki po kukurydzach? No, że mają problem z alkoholem, no to już aktualny premier powiedział, no, że stwarzają problemy. Więc, więc co ja mogę? Trochę to ogarnę, ale żeby nie było, zrobię trochę odwrotnie niż inaczej, żeby czyste giery, Kaniów czysty, Agnieszka Sulejówek, pan tata, Flaming i inni mieli co robić, to poza tą jedną kubką zrobię odwrotnie. Ja te śmieci teraz rozłożę w lesie. A na dowód proszę zdjęcia. Patrzcie, tak się idzie z pomocnikiem. Nie wiem, czy widzicie, w tle ja się zatrzymam. O, jest. Sika sobie Dakota, pomocnik jak nic. A ja muszę dźwigać ten worek, żeby go w lesie porozkładać. Uff, ciężki jest. O, tego się właśnie bałem z, ze szklanym jeżem, że mi worek poprzecina. Uciekaj, mucha. Chodź tu! Dakota, noga! Dakota, chodź tutaj. Chodź tu! Chodź na smycz. Stój! Dobra. Przepłynę się tutaj Żeremi, czy jak się nazywa ten woda. Może dzisiaj jest większy wiatr, ale oczywiście wszedłem na kajak. Wszedłem na kajak, ale przepłynąłem, nie wiem, z dziesięć metrów i sobie przypomniałem, że zapomniałem yy, kapoka. No i wołam, żeby mi dali kapok, bo bez kapoka to zacząłem się bać płynąć, bo ja nie umiem pływać. No. A pan kapok jeszcze psychicznie chociaż lepiej daje. Chociaż też by wyciągnął. Tam mamy elektrownię sprzed drugiej wojny światowej. Poniemiecka elektrownia. Spust nad jeziorem. Tu w okolicach są trzy takie, które pozostały. A ja płynę. No nie mam żadnych szelek ani nic, żeby telefon umieścić. Ale będę płynął teraz do Wbijam się na chatę do bobra. Tak wygląda owa chata bobrów. Tutaj zaraz wam zrobię jakieś cięcia, przybliżenia. Nikt tam nas nie wygląda. Ja już trochę odpłynę. No akurat wiatr mi sprzyja, więc nie będę musiał wiosłować wracając. Będę musiał, żeby szybciej było, ale... A tak właśnie wygląda domek bobra od strony jeziora. On tu rzeczki nie ma, więc nie robi żadnej tamy. Tu mieszka, tu się będzie rozmnażał. A podejrzewam, że on tutaj gdzieś jest. Więc, a jeszcze pokażę wam, to jest skąd, to, bo tutaj nawet nie widać tutaj, gdzie my obozujemy, ale, ale pokażę wam nory koło nas w każdym razie. O, jest kolega, startuje. No. Tutaj o, mamy kolejne śmieci, może się do nich dostanę. Więc o, wiatr mnie znosi na bieliznę. Szkoda, że to jest bielizna wodna. Wolałbym bieliznę damską, w szczególności jakby była na jakiejś damie. <laughs> Dobra, to ja spływam.
Tu mamy te nory koło obozowiska. Są to wyjścia na wodę. Jakie zwierzę w tej chwili nie wiedziałem, ale później się dowiedziałem. A znalazłem te nory, ponieważ zaraz zobaczycie. Śmieci z wody. Ale skąd, jak te nory znalazłem? Chodziłem sobie po takiej właśnie ziemi, tu przy brzegu i po prostu wpadłem na czyjąś chatę. Wbiłem się przez sufit. Aż że nie wiedziałem, co to za zwierzę. Podejrzewania różne były, ale na dogrywce znalazłem, co to jest.
Taka mała dogrywka. Ta nora, do której wpadłem, to bobra. Poznaję po śladach zębów. Takie małe gałązki tu są. O, a nora, w którą wpadłem, jest tutaj. Masakra. A ta żerem, czy jak to się nazywa, jest tak daleko stąd, że masakra. Powiem wam, że z pięćset siedemset metrów od tego miejsca, gdzie, gdzie mają to swoje gniazdo, że tak powiem. Wow.